Dużo osób już się domyśla. Pogu.
Kamilek!
No.
Też cię kocham.
Hejka Kamilki Lover dla widza Alien PLS EWRON PLS.
To jest jak symulacja.
Czekaj, bo to jest już za mocne. Czy on to powiedział w nagraniu?
Tak, ale ja już nie mogę, bo ja to przeczytałem.
Giazo! Robię giazo. Fuck it.
Dobra.
Robię giazo. Ja zapytałem się, czat, zapytałem się, czy jest dzisiaj Torek, nie? Instantowo pisząc na chłopakach, kocham was panowie. Odmiutowuję nagranie i słyszę Kamilek też się kocham. Byłem prześwięcie przekonany, że on to powiedział teraz na żywo do mnie. A to jest na nagraniu. Puściłem tutaj, napisałem kocham was panowie i odpauzowuję.
Kamilek! Też cię kocham.
Jezus Maria! I to ja jestem nawalony? Co jest?
Fucking Simulation Monka.
Pieprzona symulacja, czat, co jest? Admini trolują. To, okej.